Dawid Pikor, dotychczasowy kierownik Dębickiego Domu Kultury Mors, będzie pełnił obowiązki dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury. Nowe stanowisko obejmie od dwudziestego trzeciego lipca. Zasiądzie w fotelu Jana Borka, który dzień wcześniej, dwudziestego drugiego lipca, przechodzi na emeryturę.
Jest sporo stresu, ale też radości. Myślę, że ten stres będzie raczej taki motywujący i przekuje go ciężką pracę w efekty dla kultury. To już w tym roku właśnie dziesięć lat minęło. Były to bardzo różne stanowiska od najniższych szczebli. Także pracę kultury znam bardzo dobrze. Mam nadzieję, że uda mi się wejść w buty poprzedniego pana dyrektora i kontynuować tą pracę. Uważam, że poziom kultury w Dębicy jest obecnie na bardzo wysokim poziomie i mam nadzieję, że dalej tak pozostanie. Na razie te plany jeszcze chciałem pozostawić tajemnicą. Zobaczymy, jak się uda w części finansowej. Ten rok pandemiczny był bardzo trudny. Finans, nie mieliśmy możliwości prowadzić działalności zarobkowej. Mam nadzieję, że teraz wszystko zacznie wracać do normy, ta działalność zostanie wznowiona i jeżeli uda się pozyskiwać też jakieś środki, to wrócimy pełną parą i będziemy działać.
Nie ukrywam, że z panem Dawidem Pikorem ta współpraca układała mi się bardzo dobrze. Był, że tak powiem, najbliżej mnie, widział wszystko, co ja robię. Ja na niego zawsze mogłem liczyć i stąd też uważam, że będzie mu bardzo łatwo wejść w te obowiązki.
Dlaczego on? Bo jest, pracuje w Miejskim Ośrodku Kultury, ma już pewne doświadczenie. Stawiamy na ludzi młodych. Tak jak powiedziałem, jest to osoba pełniąca obowiązki pana dyrektora. Czas pandemii stworzył takie warunki, nie inne. Też w bibliotece nie robiłem konkursu. Myślę, że to jest czas dla pana Dawida, czas na pokazanie się, na przedstawienie nowej oferty, nowej oferty Miejskiego Ośrodka Kultury. Na pewno poprzeczka jest wysoko postawiona, bo poprzedni dyrektor, pan Jan Borek, poprzedni dopiero dwudziestego drugiego lipca zaznaczam, bo na razie jest dyrektorem, będzie wykorzystał urlop. Myślę, że trzeba stawiać na młodych. Myślę, że zna środowisko młodzieżowe, jak i dębickie, bo już zdążył poznać, pracując w Miejskim Ośrodku Kultury. I myślę, że ocenimy tę pracę i będziemy dalej stawiać na młodych. Myślę, że będziemy uzupełniać wolne stanowiska też o ludzi młodych. Dębica powinna być dla wszystkich i myślę, że pomysły młodych ludzi wyjdą naprzeciw oczekiwaniom wszystkim mieszkańcom.
Jan Borek podkreśla, że żegna się z Miejskim Ośrodkiem Kultury, ale nie z samą kulturą.
No jakże, no przecież teatry funkcjonują, kina, filharmonie, jest tyle książek nowych wydawanych, no to ten kontakt będzie ciągle. Także gdzieś tam może jeszcze troszkę się będę realizował w Teatrze Kurtyna. Jeszcze, jeszcze nie wiem, wszystko to jest, będzie dla mnie trochę nowe, ale Na pewno rozbratu z kulturą jako taką nie wezmę, bo to jest moja skaza, to jest moja pasja. Ja bez kultury, bez kontaktu ze sztuką żyć nie mogę. Dla mnie to jest jak tlen, dlatego też będę usilnie się przyglądał i, i będę aktywny, aktywnie uczestniczył w tym wszystkim, co w Dębicy i poza nią się będzie działo.
Przed nowym szefem dębickiego moku ważne zadanie. Po trudnym dla kultury i rozrywki czasie powoli wszystko wraca do normy. Po poluzowaniu obostrzeń wznawiane są wszelkie wydarzenia i imprezy, na które z pewnością czekają wszyscy mieszkańcy.